Hej! Witajcie na moim kanale Maja Ciesielska M G. Dzisiaj jest dwudziesty trzeci, ojej, dwudziesty trzeci dzień grudnia. Uuu. Dobra, jutro jest Wigilia. dwudziestego czwartego. <laughs> Okej, to teraz poszukam tutaj dwudziestego trzeciego numeru w moim kalendarzu. O, mam. Co to będzie? Co to będzie? Nie, to chyba będzie cuk. Nie. To będą dwie kuleczki, tak myślę. Chyba dwie kuleczki i dwa tysiące dwadzieścia trzy. Okej. Okej. No to, ale to to później. I dzisiaj mam kolejne wyzwanie. Takie y, muzyczne. Dzisiaj zaśpiewam Jujuber. Jujuber, Jujuber, Juju. Jujuber. No to y, po francusku. Dzisiaj po francusku. Był jeszcze jeden odcinek po japońsku. Jak ktoś nie widział, to może zobaczyć gdzieś. <laughs> y, y, poprzedni odcinek to był. No dobrze, no to mogę zacząć. Tylko refren po francusku, tylko refren wzięłam, bo troszkę to nie miałam trochę czasu, żeby jeszcze się nauczyć, żeby to wszystko ogarnąć. To też trochę trudne, bo to się też trochę inaczej pisze. Musiałam jeszcze trochę posłuchać, jak ona, jak ta pani to wymawia i w ogóle. No, czekajcie, sobie tutaj postawię. Vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver, qui se va, souffla, souffla, l'élégance est pervers. Oh, vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver, roule la neige, joue de l'ail, bonne année, blanc, mare, beża, peża, szafans. No i tak śpiewają. No dobra, no i to wszystko, więc jeśli macie chociaż nie no, żartuję. Jeszcze coś tutaj dodamy. O, zapomniałam. Mm. Zapomniałam tego założyć. Poczekajcie, założę teraz.
Uczesałam się tak jak w poprzednim odcinku. Nie bardzo mi się spodobało, więc się tak samo uczesałam. No dobra. Um, mogę wam to pokazać. Mogę wam to pokazać. To jest takie, takie coś. Popatrzcie sobie. To jest taki sztuczny śnieg. Mam takie szablony i... I to się na przykład, no na oknie to y, przykłada się ten szablon na okno, się tym pryska, psz, i to jest taki śnieg. Y, mama mi kupiła, bo to mama mi kupowała, y, taki, to jest szary śnieg, tak jakby, ale no jest jeszcze biały i chyba złoty, więc mam jeszcze dwa białe i jeden szary, bo tak dla odmiany, prawie co roku to mam, <laughs> bo tak mm, znalazły się ostatnio szablony, więc bardzo fajnie, mam i jeszcze mam nowe szablony, więc może y, Wam pokażę, może jutro, y, jak będzie Wigilia, tak, bo y, jutro y, zrobię, w Wigilię mam taki plan, że zrobię takiego vloga po prostu, że będę pokazywać, no co robię, na przykład, no, no wiecie o co chodzi, taki cały dzień, całą Wigilię i, i, i wszystko, więc pewnie jutro będę y, ten śnieg sztuczny robiła, no bo już dzisiaj nie zrobię, bo już dzisiaj jest, już nie będę miała <laughs> czasu chyba, no bo i tak już jest ciemno i zrobię to sobie jak będę jasno, więc pewnie wam pokażę, więc bardzo się cieszycie, super. I... <clears throat> A, no tak, przecież jeszcze nie zjadłam czekoladki, no tak. Okej, no to zjem tą czekoladkę, poczekajcie, gdzie to była. A, dobrze. To jest trzeci numer i to planuję, że to są kuleczki, tak myślę. A, widzicie, jaka się przewiduje przyszłość. Dobra. Co tutaj? Nie chcę mi się tego jeść niestety. <laughs> Jakoś nie mam ochoty. Dobra, wstawię sobie to na później. No. Koniec. Okej, no to jeśli Wam się chociaż trochę podobało, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Dawajcie łapki w górę, jeśli Wam się podobało. A jeśli Wam się nie podobało, to łapki w dół. Ale mam nadzieję, że dacie mi łapki w górę, łapkę w górę. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!
Na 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 na
Na na na na na na na na. Oh, na na fond, vive le vent, vive le vent d'hiver. Qui se va, souffla, souffla de la gonce pevech. Oh, vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver. Boule neige, joue de l'ail, bonane grane. Coś takiego. O, mam nadzieję, że, że dobrze to, to śpiewam. Po francusku też tak trochę inaczej, więc no, jak ktoś jest y, Francuzem <laughs> albo z Francji, to może napisać albo uczyć się francuskiego. <laughs> Czy dobrze to zaśpiewałam? Chociaż nie wiem. No ale dobra, to pa. Koniec. Zwijamy się. Pa, pa. Trzy, cztery, trzy, cztery. Rzucam was jakby coś. Trzy, cztery.